W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. Serdecznie gorąco Was witam, drodzy bracia i siostry. Przeżywamy oktawę zmartwychwstania Pana Jezusa. Dzisiaj usłyszymy relację o reakcjach różnych grup ludzi na wieść o zmartwychwstaniu Chrystusa. Od pełnej przejęcia gotowości do nawrócenia słuchaczy apostoła Piotra przez zakłopotanie i dezorientację strażników grobu, aż do zakłamania rzeczywistości i odrzucenia prawdy przez arcykapłanów. Niech udział w tej mszy świętej, świątecznej pogłębi nasze doświadczenia, doświadczenie spotkania w misterium liturgii z Panem Jezusem zmartwychwstałym. A za naszych bliźnich odrzucających prawdę o Nim gorliwie się módlmy w naszym życiu. Dzisiaj także modlitwą otaczamy polskie uczelnie, Katolicki Uniwersytet Lubelski i Papieski Uniwersytet Jana Pawła drugiego w Krakowie. We mszy świętej naszą modlitwę zanosimy przed tron Boży, prosząc do Chrystusa zmartwychwstałego w intencji księdza Tomasza, księdza Jana, księdza Macieja oraz kapłanów pochodzących z naszej parafii, prosząc o Boże błogosławieństwo, światło Ducha Świętego. Pokornie prośmy dobrego Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, byśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Panie Boże Wszechmogący, wysłaj łaskawie próśb swojego ludu, który wspomina wspaniałe dzieło stworzenia i jeszcze wspanialsze dzieło odkupienia, i pobłogosław tę wodę. Stworzyłeś ją, aby przez nią użyźniać ziemię oraz wzmacniać i oczyszczać nasze ciała. Woda była również narzędziem Twojego miłosierdzia. Przez nią wyprowadziłeś Twój lud z niewoli i ugasiłeś jego pragnienie na pustyni. Prorocy zapowiedzieli wodę jako znak nowego przymierza, które miałeś zawrzeć z ludźmi. Przez wodę, którą Chrystus uświęcił w Jordanie, odnowiłeś odradzającej kąpieli chrztu naszą upadłą naturę. Niech ta woda przypomina nam przyjęty chrzest, abyśmy się radowali z naszymi braćmi ochrzczonymi w czasie uroczystości wielkanocnych przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Chwała na wysokości Bogu.
Jezus jest Panem, tylko Ty, Chryste, Duchem Świętym, Panem. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez chrzest nieustannie pomnażasz liczbę dzieci swojego Kościoła. Spraw, aby Twoi wierni przestrzegali w życiu zobowiązań płynących z sakramentu, który z wiarą przyjęli. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił donośnym głosem. Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jeruzalem, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli postanowienia i przewidzenia Boga został wydany. Przebiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście, lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby on panował nad nim, bo Dawid mówi o nim. Miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po mojej prawicy, abym się nie zachwiał. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język. Także i moje ciało spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec rozkładowi. Dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim. Bracia, wolno powiedzieć do was otwarcie, że patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Więc jako prorok, który wiedział, że Bóg przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na jego tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ulegnie rozkładowi. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Ty jesteś Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los Zabezpiecza. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się. Idźcie i oznajmicie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak, im, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. List rektora Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie na drugi dzień świąt wielkanocnych dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umiłowani siostry i bracia, zmartwychwstały Chrystus ukazuje się niewiastom i mówi do nich: witajcie, nie bójcie się. Z tego właśnie wydarzenia, które dziś tak mocno przeżywamy w liturgii Kościoła, pochodzi nasza nadzieja pokładana w Jezusie zmartwychwstałym i Odkupicielu. Przepełniona jest ufnością, bo opiera się na Bogu. Święta Zmartwychwstania Pańskiego są wymownym znakiem roku nadziei, który przeżywamy we wspólnocie Kościoła i dają nam pewność, że my także kiedyś zmartwychwstaniemy. Gdy odejdziemy z tego świata, nasze życie zmieni się, ale się nigdy nie skończy. Czy ziemia, na której stoimy, jest naszym ostatecznym przeznaczeniem? Nie, to nie jest koniec. Jesteśmy wezwani, by stojąc na ziemi, wpatrywać się w niebo, kierować uwagę myśli i serca w stronę niepojętej tajemnicy Boga, bo w niej kryje się ostateczny sens naszego życia. Bóg nie jest dotykalny dla naszego rozumu, ale jest dotykalny dla naszego serca. Właśnie w sercu człowieka spoczywa ta nadzieja, która prowadzi nas do Boga. Nadzieja płynie do naszych serc od zmartwychwstałego Chrystusa i nią chcemy każdego dnia żyć i wedle niej postępować.
To serce prowadzi nas do poznania Boga. Nasze wybory dobra, nasze postępowanie wedle dekalogu, życie w prawdzie Ewangelii, rozwój wiary i naszego ducha, dążenie do świętości są czynami wynikającymi z nadziei. Ksiądz profesor Józef Tischner mówił, że serce to chyba największa i najważniejsza siła w człowieku. Od serca zależy wszystko w człowieku. Serce potrzebuje pokarmu. Karmić serce Słowem Bożym, aby ono żyło. Jak ono będzie żyć, to ty będziesz żył. W sercu człowieka spoczywa ta nadzieja, która prowadzi człowieka na górę. Nadzieja, przez którą człowiek dotyka Boga. Siostry i bracia, dokładnie tysiąc siedemset lat temu miał miejsce wyjątkowy sobór. Odbył się on w Nicei, w Azji Mniejszej. Zwołany został przez cesarza Konstantyna w trzysta dwudziestym piątym roku. Postanowienia tego soboru w Kościele uznane są za jedne z fundamentów cywilizacji europejskiej. To właśnie po tym soborze cesarz uznał chrześcijaństwo za oficjalny kult. To na tym soborze sprecyzowano wyznanie wiary, jakim do dzisiaj się posługujemy. To wówczas uznano jeden dla całego cesarstwa termin obchodów Zmartwychwstania Pańskiego. Sobór Nicejski miał za zadanie zachowanie jedności oraz jest wyzwaniem do zjednoczenia w tajemnicy miłości, jaką objawił Kościołowi Jezus Chrystus. Jest też zobowiązaniem do codziennej miłości dla braci i sióstr bez wyjątku. Czyż to wszystko nie jest dziś, dzisiaj okazją do refleksji i zatrzymania się nad naszą wiarą i nadzieją z niej płynącą? Człowiek nie może żyć w pustce i zapominać o wartościach, na jakich buduje swoją codzienność. Nie może żyć jedynie dla tego, co dzisiaj, tu i teraz. My przecież chcemy żyć dla wieczności i tam oczekujemy naszej pełni. Nie możemy też zapomi- zapominać o naszej chrześcijańskiej tożsamości i wolności. Nasza nadzieja oparta na prawdzie jest wymagająca w codzienności, gdy zdajemy egzamin z człowieczeństwa i wiary, jej bronienia i głoszenia. To jest nasze przeznaczenie i powołanie. To jest odpowiedź na łaskę Boga, który nigdy nie męczy się w udzielaniu jej nam. Nasza nadzieja nie jest pusta, bo ona zbudowana jest na prawdzie i prowadzi nas jak drogowskaz nawet po manowcach współczesnego świata.
Umiłowani, dziękuję, że jesteście częścią naszej akademickiej wspólnoty przez modlitwę i dar waszego hojnego serca dla Uniwersytetu Papieskiego. Pamiętamy z wdzięcznością o was, naszych darczyńcach w modlitwie, szczególnie podczas Eucharystii w każdą pierwszą niedzielę miesiąca w Wawelskiej Katedrze. Niech zmartwychwstały Pan umocni waszą wiarę i nadzieję, da codzienną siłę miłości. Stójcie mocno na tej ziemi, ale nieustannie wpatrujcie się w niebo, bo tam jest nasz dom na wieki. To tam jest spełnienie naszej nadziei. Alleluja, Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Podpisał ksiądz profesor doktor habilitowany Robert Tyrała, rektor Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie. Powstaniemy. Zmartwychwstałemu Panu, który żyje, aby się wstawiać za swoim ludem, przedstawmy nasze pokorne modlitwy.